Witam. Dzisiejszy odcinek z okazji Dnia Dziecka rozpoczynamy w Operze Śląskiej w Bytomiu, bo może czas zapytać o to, ile trzeba mieć lat, żeby zacząć chodzić do opery.
O, ja myślę, że w zasadzie od zera. Mieliśmy już takie też doświadczenia, że maluszki u mam na rękach były, ale w dzisiejszym spektaklu myślę, że pojawiają się takie dzieciaczki nawet trzyletnie. Myślę, że nie ma granicy wieku tak naprawdę. To, co prezentujemy dzisiaj, to La Serva Padrona, czyli służąca panią, opera komiczna w dwóch aktach. Natomiast wcześniej mieliśmy przecież Bal Baśni, mamy Dziadka do Orzechów, Królewnę Śnieżkę. Cały czas pamiętamy o tym najmłodszym widzu, bo mamy świadomość tego, że to właśnie my powinniśmy wychowywać muzycznie najmłodsze pokolenie, aby wracało do nas później.
La serva padrona, służąca panią. Jaka jest ta historia, którą pokazujecie najmłodszej publiczności?
Jest to historia dziewczyny, która jako mała znalazła się w domu Uberto i Uberto wychowuje ją, po czym ona mu zaczyna pomagać, służyć, ale już ma dosyć tego, więc chce zostać panią. No i cała historia, którą dzieci oglądają, to jest jak Serpina usilnie chce usidlić Uberto. W końcu cała ta historia kończy się happy endem.
Nie będziesz rządzić mną, daj mi laskę
Moja postać to jest taki bogacz, można powiedzieć, który sobie robi interesiki, a poza tym sobie wychowuje taką młodą dzieweczkę. Od małości wychowuje ją, żeby mu służyła. A tu taka piękna jest postać, Wesponek, służący, który nic nie mówi. On nic nie mówi, a tylko robi dla jednej postaci i dla drugiej postaci. No.
Z jednej strony jest spektakl, ale z drugiej strony wkracza pani i pewne rzeczy objaśnia, czyli są te elementy takie edukacyjne. O czym pani opowiada?
Zależy nam bardzo, abyśmy stworzyli taką całość. Spektakl właśnie z przerwami, kiedy wchodzi osoba mówiąca, czyli w tym przypadku ja.
Opowiadam o tym, kim jest śpiewak, czym różni się teatr operowy od teatru dramatycznego. Przedstawiam orkiestrę, jest prezentacja instrumentów. Może nie będę wszystkiego zdradzała, ale staram się ogarnąć całość spektaklu w taki sposób, aby dzieci, czyli nasi najmłodsi widzowie, jeszcze bardziej poczuli się jak u siebie.
Ten spektakl od samego początku powstawał z myślą o tej przestrzeni, o sali imienia Adama Didura.
Tak.
Dzięki temu możecie ciągle to grać, nawet pomimo remontu dużej sceny.
Tak.
I tu właśnie będziecie zapraszać w najbliższy weekend również.
Zapraszamy serdecznie i dodatkowe zaproszenie, ponieważ spektakl drugiego i trzeciego odbędzie się z tłumaczem języka migowego, czyli spektakl będzie tłumaczony też właśnie językiem migowym. Stąd zapraszamy również serdecznie osoby, które nie dosłyszą, jeżeli są nawet głuchonieme. Przygotowaliśmy też specjalne niespodzianki dla tych dzieci, aby one również poczuły, że dokładnie biorą udział w całym spektaklu.
Dziś odwiedzamy także Galerię Teatru Ateneum w Katowicach, bo wy z powodzeniem łączycie te dwie swoje działalności, tę codzienną teatralną, ale i też tę wystawienniczą. Co za ekspozycja tym razem?
Ekspozycja Beaty Będkowskiej, malarstwo, to absolwentka Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Tytuł wystawy Na styku nieba i ziemi i to chyba widać w tych pracach. Dla mnie osobiście jest to bardzo energetyczna wystawa.
Jaki jest klucz doboru tych artystów, których prezentujecie tutaj, w tym wyjątkowym miejscu dla Was?
Nasze wystawy prezentowane są wernisaże 4-5 razy w ciągu sezonu, więc tych wystaw nie jest tak dużo. Natomiast staramy się przede wszystkim współpracować z Akademią Sztuk Pięknych w Katowicach, Akademią Sztuk Pięknych w Krakowie, ale także w Cieszynie. I powiem szczerze, że nasz repertuar na wernisaże już jest zaplanowany 2-3 sezony do przodu.
Jesteśmy w wyjątkowym, szczególnym czasie dla dzieci, bo Dzień Dziecka i okolice tego dnia, więc szczególnie zwracamy uwagę na te teatry, które mają dużo propozycji dla najmłodszych. Czy wy coś przygotowaliście specjalnego?
Przygotowaliśmy propozycję dla najmłodszych, wprawdzie 2 dni po Dniu Dziecka, bo zaprosimy na 3 czerwca. O 11:30 spektakl Babcia na Jabłoni, natomiast od 13 do 15 przygotowaliśmy warsztaty. Warsztaty rodzinne, więc mogą przyjść zarówno rodzice z dziećmi, jak i dziadkowie. Podróż w czasie.
Troszkę wrócimy do wspomnień osób dorosłych o grach dziecięcych z ich dzieciństwa, ale też najmłodsi pokażą nam to, w jaki sposób spędzają czas dzisiaj, jakie gry i zabawy są gdzieś w modzie i co było kiedyś.
Słyszałam, że również jako teatr dostaliście wyjątkowe zaproszenie. Już wkrótce wyruszycie w podróż, no właśnie gdzie?
Wyruszamy w podróż na festiwal Teatralna Karuzela do Łodzi. Tam 17 czerwca w Teatrze Pinokio zagramy Ballady i Romanse. To spektakl, który powstał jako współprodukcja z Teatrem Pinokio, więc obsada łączona. Część aktorów z naszego Śląskiego Ateneum i część z Teatru Łódzkiego. Gramy na zakończenie tego festiwalu.
Każdą rozprawie o jednej porze pod się widzą o drzewie.
Dziś odwiedzamy też Teatr Zagłębia w Sosnowcu, a właściwie przyteatralny ogród, bo tak chyba można nazwać to miejsce.
Tak, przyteatralny ogród, właściwie na czerwcowy czas żabi ogród, bo my je zaanektowałyśmy, my to znaczy Zuzia i Monika. Jesteśmy z bardzo daleka, przyjechałyśmy tutaj do Sosnowca. Dlaczego? Bo tu jest po prostu najpiękniej, szczególnie przy teatrze, w tym ogrodzie, no jest najczystsza woda, podobno.
Bo wy jesteście takim teatrem, który bardzo mocno podkreśla swoje ekologiczne przesłanie i taką misję szerzenia tego wśród swojej publiczności.
Zdecydowanie utożsamiamy się z ekologią. Mamy nasze ukochane pszczoły, które chyba pracują najbardziej z wszystkich nas, nieustająco. Mamy domki dla owadów, co widać tutaj w naszym ogrodzie. Segregujemy śmieci. Kochamy naszą planetę.
I tego też uczycie swoją publiczność, także tą najmłodszą. I pewnie też tego będziecie uczyć podczas najbliższego weekendu. Co tu się będzie działo?
No tu się będzie bardzo dużo działo. Przede wszystkim jeśli chodzi o takie działania ekologiczne, to będziemy robić ekozabawki, ale to wszystko będzie po naszym koncercie. Natchnęło nas, że tak powiem, właśnie ta nasza filozofia, która oscyluje wokół ochrony środowiska. I stąd ten żabi pomysł, żabi koncert. Podczas tego koncertu chcemy kłaść nacisk na to, żeby uświadamiać dzieci, co jest najważniejsze na świecie, co trzeba szanować, co trzeba chronić, no i przede wszystkim ruch. Także, że to wszystko połączyłyśmy i taki właśnie pomysł tutaj nam <laughs> zakiełkował, żeby przez zwierzęta dojść do dzieci, a zwierzaki są lubiane.
Aha. Ale dlaczego właśnie żaby?
Dlaczego żaby? Bo żaby są zabawne, żaby są zielone, czyli łączą się z kolorem ekologii. I żaby są szalone i nieobliczalne. I chciałyśmy dotrzeć do dzieci poprzez mądrą zabawę, Mądre teksty piosenek, zwrócić uwagę na to, żeby zechciały popracować nad tym, żeby żyć w lepszym świecie. Same mamy dzieci i też chcemy, żeby im się dobrze żyło.
Poza tym nasze żaby są nietuzinkowe, ponieważ jedna pochodzi z Ameryka, a druga pochodzi...
Z Berlina.
A więc my dopiero a little mówimy po polski. <laughs> Totalnie tak globalnie podchodzimy do tematu i zobaczymy, co to będzie. Na razie mamy zapisy, już jest bardzo dużo osób, więc strasznie się cieszymy. To jest nasz start i myślę taki fajny punkt odniesienia do tego, co się będzie nadal działo.
No to podsumowując, kiedy te dzieciaki powinny się tutaj pojawić, od której godziny na nich czekać?
Zapraszamy serdecznie w sobotę 3 czerwca o godzinie 11 tutaj do naszego żabiego ogrodu. Będzie się działo, będzie kolorowo, energetycznie. Czekamy na Was.
Jak czerwiec, to w Teatrze Śląskim czas na festiwal Open The Door. Jak będzie wyglądała ta szósta edycja? Na fioletowo.
Na fioletowo. Będzie bardzo ciekawie.
Mhm.
Jak zawsze będziemy rozmawiać o ważnych sprawach, bo festiwal Open the Door to festiwal, który stara się poruszać ważne tematy, mówić o ważnych sprawach, ale też być blisko człowieka. Taką dominantą tematyczną festiwalu od początku jego istnienia jest temat wykluczenia i włączania.
Na czym polega unikatowość tego festiwalu?
To jest jedyny tego typu festiwal w Polsce, który prezentuje spektakle zajmujące się różnego rodzaju problemami, które spotykają ludzi, od niepełnosprawności po różnego rodzaju sprawy wolnościowe wynikające, nie wiem, z uwarunkowań geopolitycznych, geograficznych, ale też mentalnych. W ciągu 9 dni można zobaczyć 20 spektakli, które się tym zajmują. Można również zobaczyć artystów, którzy na co dzień są ludźmi zmagającymi się na przykład z niepełnosprawnościami, a którzy pokazują, że właśnie można otworzyć drzwi do normalnego świata, funkcjonować w nim w pełny sposób poprzez sztukę.
Poszukujemy wydarzeń, które mają wysoką jakość artystyczną, które są interesujące pod względem formalnym, ale też które wpisują się w temat naszego festiwalu. W tym roku będą z nami twórcy m.in. z Niemiec, ze Stadttheater Kassel, którzy zaprezentują projekt włączający się w taką ogólnoświatową kampanię Kobieta, Życie, Wolność, wspierającą kobiety w Iranie. Myślę, że wyjątkowym wydarzeniem naszego festiwalu w tym roku będzie też wizyta włoskiego zespołu Compagnia Pippo Delbono, zespołu uznawanego za jeden z najważniejszych, najciekawszych, najbardziej interesujących i intrygujących zespołów europejskich. Obecnie zaprezentują na zakończenie festiwalu spektakl La Gioia, czyli Radość.
Będą z nami twórcy z Teatru Nowego z Łodzi i ich bardzo interesujący projekt Dobrze ułożony młodzieniec, najnowsze przedstawienie duetu twórczego Jola Janiczak, Wiktor Rubin. Świetny, ciekawy spektakl, który opowiada, dotyka tematu niebinarności.
Zgadzać ciałem. Oskar powiedział: uciekaj z każdej szuflady, do której cię włożą.
Powróci Teatr 21, bardzo, bardzo kochany przez publiczność festiwalu Open The Door. Tym razem bezkompromisowi twórcy tego zespołu upomną się o prawo osób z niepełnosprawnością do miłości, również tej fizycznej, do seksualności. W tym roku będziemy również rozmawiać, i to będzie bardzo ważny wątek naszego programu, o uchodźcach, ale opowiemy też o kryzysie humanitarnym na naszej granicy z Białorusią, a to dzięki spektaklowi, projektowi Odpowiedzialność w reżyserii Michała Zadary. To projekt zrealizowany wspólnie przez Warszawską Centralę i Teatr imienia Zygmunta Hübnera z Warszawy. Pokażemy też projekt filmowy, który również dotyka tego tematu, The Fifth Wheel, projekt niemieckiego reżysera Roberta Schustera, który opowiada o kobietach działających w niezależnym teatrze w Afganistanie, które w tej chwili muszą się ukrywać. Będzie z nami też bardzo znana aktorka Ewa Ziętek. Jej spektakl zaprezentujemy na otwarcie festiwalu Nieostrość widzenia. To przedstawienie, w którym Ewa Ziętek przywoła postać innej aktorki, Zofii Książek-Bregułowej, która jako młoda dziewczyna straciła wzrok w powstaniu i przez całe swoje życie tak naprawdę walczyła o to, aby móc realizować swoje marzenie o byciu aktorką.
Jak pachniał ten chleb.
Naszym gościem będzie w tym roku znakomity krakowski Teatr KTO, który zaprezentuje dwa projekty, Paradę Peregrinus i plenerowe przedstawienie Arkadia, które zaprezentujemy przed naszym teatrem.
Ten festiwal jest unikatowy, ponieważ prócz tego, że zajmuje się takimi sprawami, o jakich powiedziałem wcześniej, to również prezentujemy te spektakle w różnych przestrzeniach, zarówno naszych przestrzeniach trzech teatralnych, jak i też przed Teatrem Śląskim, w innych przestrzeniach miejskich, więc no wychodzimy w miasto, więc będziecie mogli Państwo nas zobaczyć w różnych miejscach i przede wszystkim tych artystów, którzy będą prezentować swoje prace.
Przed nami już ostatnie tygodnie sezonu teatralnego. Teatr Miejski w Gliwicach przygotował taki przedwakacyjny festiwal swoich przebojów, tak można powiedzieć?
No tak, chcemy troszeczkę ten koniec sezonu zrobić tak pod widza, żeby ludzie, mając do wyboru smutną prawdę w teatrze i wesołe słońce, jednak wybrali wesołe słońce z prawdą w teatrze. <laughs> Więc faktycznie mamy taki the best of dobry humor Teatru Miejskiego w Gliwicach. Zaczynamy od Wieczoru Kawalerskiego, to jest 3 i 4 czerwca. No to chyba nie muszę nikomu zdradzać, co się może wydarzyć, kiedy człowiek obudzi się w nie swoim pokoju, z nie swoją żoną, z pełną głową alkoholu czy tak zwanego kaca i co z tego może wyniknąć.
Kim pani jest?
Miły jesteś, dziękuję bardzo.
Znamy się?
Kolejny weekend, kolejna farsa, bo te farsy jakoś się bardzo chyba sprawdzają w waszym repertuarze.
To nie jest tajemnica, że one się wszędzie sprawdzają, no bo ludzie chcą się śmiać, chcą odpocząć trochę od tych trosk codziennych i stąd taka, a nie inna decyzja nasza, żeby wyprodukować kilka takich lżejszych spektakli. I faktycznie następny weekend to jest farsa, która no, cieszy się niesłabnącym powodzeniem nie tylko u nas, ale chyba gdziekolwiek jest grana. Mówimy o Szalonych Nożyczkach i Szalone Nożyczki, czyli bardzo interaktywna zabawa z widzami, którzy mają wpływ na to, jak przebiegnie spektakl, mogą aktywnie uczestniczyć, zadawać pytania, mogą też, jeśli są po raz drugi, trzeci, zmylać trop, żeby wkręcać innych ludzi w tę historię, a na końcu najważniejsze jest to, kto zabił. Kolejny spektakl, 16, 17, 18 czerwca, to jest nasza najnowsza produkcja na dużej scenie, czyli Dziwny przypadek psa nocną porą. To jest
Czyli też wesoło, ale tak bardziej edukacyjnie.
i wesoło, i edukacyjnie, i trochę melancholijnie. Ta historia Christophera, te jego perypetie, które są trochę śmieszne, trochę też przejmujące, no bo jednak tam jest w tle rozpad rodziny, poszukiwanie mamy, no i pokonywanie własnych słabości. Porozmawiamy o chłopaku chorym na autyzm, który w pewnym momencie postanawia najpierw znaleźć zabójcę psa sąsiadki, a następnie odszukać swoją mamę w Londynie. Trochę spoilerowałem, ale myślę, że to i tak jest nic, bo ten spektakl trwa ponad 2 godziny i bardzo dużo się w nim dzieje.
Sekretarka w fabryce wytwarzającej produkty ze stali.
No i na zakończenie sezonu coś, jak my to creme de la creme, czyli największy przebój Teatru Miejskiego. Nagrodzona sztuka kilka lat temu Grand Prix ogólnopolskiego konkursu na wystawienie polskiej sztuki współczesnej w Warszawie, czyli Najmrodzki, czyli dawno temu w Gliwicach, w głównej roli Mariusz Ostrowski.
Inaczej to zrobiłeś tak. Bez miłości, czułości grama.
Fantastyczna zabawa, nasza lokalna historia, nasz Najmrodzki, nasz król złodziei. Bardzo serdecznie zapraszamy, bo jeśli ktoś lubi film, jeśli ktoś lubi teatr, to w tym spektaklu dostaje dokładnie i to, i to, ponieważ widzimy, jak kręcony jest na żywo film o Najmrodzkim i możemy oglądać go i w realu, i przez wielki ekran. Tutaj bardzo ważna jest praca kamer, które są jakby dodatkowymi aktorami, więc bardzo serdecznie zapraszamy. Oprócz tego oczywiście spektakle dla dzieci, a jeśli ktoś będzie tęsknił za teatrem, to w wakacje zaprosimy na warsztaty teatralne dla dzieci i dla młodzieży. Nie tylko teatralne, ale też musicalowe, więc śledźcie naszą stronę i zapraszamy do Teatru Miejskiego w Gliwicach.
Nie wiem, jak to się stało, ale czas naszego dzisiejszego programu właśnie dobiegł końca, a zatem mogę tylko powiedzieć do zobaczenia za tydzień.